Kochani, przed tym oglądnięciem tego materiału chciałbym wam jeszcze złożyć życzenia noworoczne, abyście byli zdrowi, uśmiechnięci, dużo pieniędzy, dużo oglądania filmów z Farminga nie tylko na kanale Awiti. Zapraszam was wszystkich do odcinka, a jeszcze raz yy, na ten dwudziesty piąty rok przyniesie wam dużo yy, pozytywnych emocji, dużo kasiory, dużo szczęścia, dużo zdrowia, mało choroby i mało problemów yy, prywatnych i zawodowych. Życzy Awiti wszystkiego dobrego i widzimy się już w dwa tysiące dwudziestym piątym roku w kontynuacji serii Samotnego Rolnika. Wszystkiego dobrego i zapraszam do tego odcinka. Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie z tej strony Awiti. Ja witam was na moim kanale serii Farming dwadzieścia pięć, nie dwadzieścia dwa, Samotny Rolnik. My sobie jesteśmy na polskiej ziemi. Tamta e, gospodarka została sprzedana przez ojca, bo żeśmy się później dowiedzieli, że to było jego. Te maszyny, które tam były, zostały sprzedane. Myśmy tutaj kup-, pokupywali te maszynki i nowe, i używane. Yy, tamten kombajn, co mieliśmy na początku, to był yy, Massey Ferguson, jak dobrze pamiętam, albo Case. Yy, został sprzedany. Tutaj kupiliśmy yy, nowszy kombajn, ale zaraz wam go zaprezentuję. Zaprezentuję wam dzisiaj yy, moją gospodarkę tutaj u dziadka. To jest dziadka gospodarka, on chce mi ją przepisać tutaj. Tak jak że było to na początku tych odcinkach, jak nagrywaliśmy, to rządził tym na razie dziadek. Teraz dziadek właśnie był u notariusza dogadywać o przepisanie mi, aby miał prawno-własnościowe warunki do przerobienia też tego gospodarstwa. Będę chciał w przyszłości oto tą chałupkę wyremontować, albo ją yy, zrównać z ziemią i postawić nową chałupę, rozszerzyć gospodarstwo. Jak widzicie, mamy tutaj pole maszynowe i Unia nam za małą wkład na, tak jak można powiedzieć, na dotacji. Kupiliśmy zarąbisty duży zbiornik dwu i tu jest właśnie od Unii przyjechali niedawno, to zamontowali i superancko. Jest to nowsza marka niż tą, co mieliśmy wcześniej, co widzieliście na materiałach.
Ja chcę wam zaprezentować nasze tutaj maszynki. Tam w, polecimy sobie za chwilkę do kombajnu. Tam mamy, y, pomagamy tutaj z okolicznych y, P G R-ów y, w zbiorze fasoli. No i my mamy tutaj teraz, y, kochani, y, ciągnik y, Virtus sto trzydzieści pięć od Same. Y, John Deere'owska dziewięćset osiemdziesiąt kupiono używanie, jedynie wymienione były zęby, y, parę zębów było wymienione, ale też używanych, bo nie starczyło nam funduszy. Niestety tamtej przyczepy nie mamy, wszystko zostało przez ojca posprzedawane. Mamy Farmtecha Edek sześćdziesiąt pięć zero, Challengera. Jeszcze nie szczypowany, ale będziemy go też szczypować. Tutaj Amazonkę do siewu soi, bo dziadek tutaj siał soję, aby trochę odrobić straty finansowych, gdzie musiał spłacić i ojca, żeby nie, nie był prawnie tutaj. Amazonka, Hydroprofis, jest to fajna amazoneczka do rozsiewania nawozu. I coś nowego na testy, ale już dogadany jestem ja o kupno tej maszyny. Jest to T G A e, Terry Feller, e, fajna, fajny kultywator, z którym pracuje właśnie ten nasz Challenger. On jest chipowany z tego co wiadomo. Y, jeszcze wam powiem na, na poprzedniej, tu mamy kurki, to bez zmian. I też na testach, ale też już wykupiona e, Warterstata wały posiewne. Tutaj mamy taką małą wiatę, ta wiata będzie rozbierana, bo niestety tam nic nie wiedziemy. A chałupka taka jak była, tak jest, a będzie przerabiana. My sobie teraz właśnie polecimy do tego, na tamte właśnie pole, gdzie widzicie już tam w oddali obrobione. No to zaraz widzimy się przed maszyną. Dobrze, kochani, jesteśmy teraz tutaj na tym zbiorze fasoli, co wspominałem poprzednio. Tutaj mamy od tego właściciela kombajn wypożyczony do fasoli. Razem tam jego ciągnik z przyczepką. My będziemy teraz zbierać jeszcze tą fas fasolkę. Yy, więc no co, zbieramy. Odpalamy maszynę. Załączamy wszystko i lecimy. Później będziemy musieli tą fasolkę oddać tutaj. Ale to na spokojnie. Yy, Jak wiecie, będę tutaj dążył do nagrywania więcej odcinków z samotnego rolnika. Będę yy, nie przestawał, tak abyście wiedzieli, że te odcinki będą trwały.
Już nie będzie odcinków na Farmingu dwadzieścia dwa, tylko na dwadzieścia pięć. I chcę od y, pewnych odcinków zacząć taką y, systematykę, żeby się nie tłumaczyć czy coś. Y, więc zbieramy tą fasolkę. Tam widzicie już na przyczepie trochę już jest tego. Bo nas poprosił, bo on nie ma czasu do tego, aby ogarniać gospodarkę jeszcze. Widzicie, zbiór jest trochę mozolny, ale to nie przeszkadza tym, aby zebrać tą fasolkę. Przynajmniej będziemy mieli jakiś zarobek na rozwój naszego gospodarstwa. Chcemy jak najlepiej zbierać tą fasolkę, aby jak najwięcej było z tego pola zarobku, znaczy za zrobienie pracy. My u nas mieliśmy za granicą, jak wiecie, z poprzednich materiałów, z poprzednich vlogów mieliśmy dużo, no nie dużo, ale mieliśmy parę więcej pól niż tutaj w Polsce. Tam mieliśmy oczywiście też zwierzynę, a tutaj mamy tylko kury. Nie wiem, jak tutaj wujek, wujek tutaj zarządzał i z, razem z dziadkiem podczas mojej nieobecności, gdzie byłem za granicą, właśnie tam pomagałem w rozwoju gospodarstwa. No niestety to gospodarstwo się nie rozwinęło. Niby było przepisane na mnie, ale luka w papierach była i ojciec z wujkiem, którzy to prowadzili, z tego co się później teraz niedawno dowiedziałem, to musieli to gospodarstwo sprzedać, bo było za mocno zadłużone. A tutaj się dowiedziałem, że dziadek prowadzi jeszcze gospodarstwo sam, więc na razie mu pomagam. Mam nadzieję, że on to gospodarstwo mi przepisze, bo wszystko no, praktycznie ja robię, a dziadek tylko oporządza koło gospodarstwa, konserwuje, konwe, konserwuje maszyny, yy, sprawdza, przegląda, naprawia, yy, dba o tę maszynę, a ja po prostu mam yy, zadanie uprawiać w polach tymi jego maszynami. Są to maszyny większe niż mieliśmy yy, w tamtym roku na tym gospodarstwie, co miał dziadek. Były polskie maszyny. Tutaj widać, poszedł w zagraniczny sprzęt.
Nie wiem, czy się te zetory psuły, czy po prostu za mało, chciał po prostu to rozwinąć bardziej na skalę. Na razie mamy te dwa pola, które mamy, są już zebrane, była zasiana, zasiew soi był na ten rok. Zbior, zbiór zebraliśmy, ale jeszcze tego zbioru dziadek nie chciał, żebyśmy sprzedawali. Ja mam nadzieję, że to gospodarstwo mi zostanie przepisane, żeby mógł zarządzać i rozwijać gospodarstwo, bo mam już plany moder- modernizacyjne na to gospodarstwo, żeby je rozwinąć w taki sposób, abyście, aby było więcej yy, budynków, więcej hal postawione. Na razie to, co mamy, to co mamy. No ale nie ma co płakać, trzeba pracować, zbierać pieniądze na to, aby rozwijać to gospodarstwo. No to chyba za chwilkę będziemy mieli uzbierany zbiornik tej fasolki. Tu ten sąsiad y, idzie w typowo w zieloną uprawę, typu marchew, typu buraki, pasternak, koniczynę, y, fasolkę, fasolę białą. No i witajcie ponownie. Niestety kamerka mi się wyłączyła, drodzy widzowie. My musimy teraz podjechać zestawem, opróżnić kombajn do fasolki. Więc podjedziemy sobie, opróżnimy to. Yy, bateria się po prostu w kamerce skończyła, ale to nie szkodzi. Podjedziemy, zobaczymy. Znaczy, rozładowała się bateria, bo dawno nie była ładowana, ale zrobimy teraz, podjedziemy pod kombajn, wysypiemy i będziemy dalej tą fasolkę obrabiać. Mam nadzieję, że tu tam nam sty... Jedziemy, kochani. Załączymy koguty, bo tu już gruby zestaw. I jedziemy na, na sprzedaż tego. Tam, gdzie sobie życzy właściciel pola i sprzętu. Tutaj jeszcze mamy kombajn do zbioru marchwi, ale nie wiem, czy będziemy testować ten kombajn, bo nie mamy marchwi.
No i wysypujemy fasolkę tutaj. Mm, mam nadzieję, że żeśmy dobrze trafili. Ale chyba tak. Zaraz zobaczymy, jak tutaj pan nasz się zebrało, udało i wracamy kończyć te pole. Dobra, to my się za chwilę widzimy na polu. No i dobrze, kochani, mamy os- ostatni przejazd fasolki. Zrzucimy to na przyczepkę i będziemy jechać to oddać na skup i odbierzemy kontrakt, który braliśmy od tego sąsiada. On się od razu z nami rozliczy i będziemy dzisiaj ten kontynuację serii, dzisiejszy odcinek kończyć. Więc mamy ostatni przejazd, fasolka tak sobie już sypie, nie jest źle, nie jest najgorzej. Także ostatni odcinek w tym roku dwa tysiące dwudziestego czwartego na kanale AwitiTV, więc serdecznie chciałbym wam podziękować za to, że byliście w tym roku. Może mało nagrywałem, ale materiały się ukazywały w trakcie wolnej chwili, ponieważ mam taką pracę, jaką mam i nie zawsze mogę y, nagrywać w danym tygodniu, ale chcę wrzucać materiały, kiedy będę miał na to tylko możliwość. Także dojeżdżamy tutaj do końca tego owocnego zbioru fasoli. Wyładujemy, jedziemy to sprzedać i będziemy na dziś w tym roku kończyć materiał i w przyszłym roku się pojawimy z dalszymi materiałami i dalszymi odcinkami właśnie z Samotnego Rolnika. Jak wiecie, nie gramy już na dwudziestej dwójce, tylko dwudziestka piątka.
Mam nadzieję, że w przyszłym roku was spotkam jeszcze więcej, więcej tych odcinków wyprodukuję dla was i będziemy mogli się fajnie wspólnie razem miło bawić. I już tu same końcówki. Jeszcze tutaj mamy kawałeczek. No i mamy koniec. Jak to można powiedzieć, żniw fasoli, fasolki szparagowej, zielonej. Mamy koniec, więc pole jest zebrane w stu procentach. Jedziemy teraz pod ciągnik, wysypujemy, jedziemy to sprzedać i będziemy kończyć dzisiejszy odcinek samotnego rolnika. Mam nadzieję, że się uda ten cały zbiór sypać na, na tą naszą przyczepę i wywieźć na skup. No i dobra, my podejdziemy sobie do tego zestawiku, zapalimy ciągnik, żeby się grzał. Czyżby już? Dobra. My jedziemy to dać, aby zarobić.
Jak wam się oczywiście podoba, to zachęcam subskrybowanie kanału, zostawienie komentarza, lajka, czy wam się podoba, czy nie. Jeżeli wam się podoba, to napiszcie, co wam się podobało. Jeżeli tak samo wam się nie podoba, napiszcie, co wam się nie podoba, abym to poprawił i stawał y, coraz lepsze dla was odcinki z farminga. Mam nadzieję, że z odcinkami, z danymi odcinkami będziemy powoli rosnąć nas więcej. Jednakże też zapraszam was serdecznie na streamy na Twitchu, tam też farming jest na Twitchu, macie wszystkie linki w opisie, więc serdecznie na te linki zapraszam. A odnośnie streamów, streamuję tam regularnie, praktycznie co wieczór, jeżeli mam na to możliwość. Jeżeli chcecie wiedzieć o odcinkach, też zapraszam na Discorda. No i dobra, mamy tutaj zakończoną misję, kochani. Więc tą misję zakończmy. Odbierz wszystko. Odbierz. I mamy zarobioną mamonę. Z tego pola żeśmy z, z tej misji żeśmy zarobili troszeczkę pieniążków. Mamy siedemdziesiąt jeden tysięcy. Spłacimy piątkę do banku. Spłać. Mamy sześćdziesiąt sześć. Sto, zostało nam sto siedemdziesiąt tysięcy euro kredytu. Więc to tyle, widzowie kochani, w tym y, odcinku. Sprzęt został zwrócony. Ja się żegnam z wami. Życzę wam jeszcze raz wszystkiego dobrego i widzimy się w nowym roku. Dziękuję wam za oglądanie. Dla was nagrywał Awiti. Trzymajcie się. Hej.